No to tak, wczoraj motocykl naprawiony został. Oczywiście to nie jest to, Cycle Gear. Dobrałem manetkę. Z tym, że ja mam tutaj sensor od sprzęgła. No i teraz ten sensor daje e, no, złe sygnały do komputera, więc mam check engine light. No i zbiornik paliwa mam na pełno, a pokazuje, że dwanaście mil mam rezerwy, także nie wiem, o co chodzi. W każdym bądź e, jestem znowu w trasie. Pojechałem dwie mile w tamtą stronę. Jednak stwierdziłem, że to jest niewarte, żeby takimi drogami jeździć, bo no fajnie wygląda, jak się w dwójkę jedzie, przewrócisz motocykl, bez problemu podniesiesz. Ja wczoraj nie mogłam motocykla podnieść sama na prostej, na takiej prostej drodze, więc nie będę ryzykować. Wracam się do główniejszych dróg. Nie powiem, widoczki zacne. Jestem w Ta, Tapio National Forest, Tapoyo, jakoś tak. No.